Dziesięć największych wsi w województwie małopolskim. Cześć, dzisiaj kolejny film z serii Największe wsie w Polsce w poszczególnych województwach. Wskaźnikiem użytym w rankingu jest wielkość populacji. Przypomnę jeszcze raz, bo mówiłem już o tym w każdym filmie z tej serii, że często piszecie w komentarzach, podając jakąś miejscowość, że jest większa niż te w rankingu. Wszystkie te, które podajecie, to gminy, a nie wsie. Gmina ma zawsze większą populację niż jej siedziba. Dodatkowo zachęcam gorąco do zostawiania łapek w górę pod filmem, jeśli film Wam się spodoba, oraz do zasubskrybowania kanału. Zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. Biały Dunajec. Jest to wieś umiejscowiona na terenie powiatu tatrzańskiego w gminie o tej samej nazwie Biały Dunajec. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt jeden mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni miejscowości. Pierwsza wzmianka o Białym Dunajcu pochodzi z roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego, kiedy to wieś znalazła się w dokumentach lustratorów dóbr królewskich. Jeśli chodzi o zabytki w Białym Dunajcu, to na uwagę zasługuje kościół parafialny oraz zabytkowy dworzec kolejowy. Warto dodać, że w Białym Dunajcu znajduje się jedno z ujęć wód termalnych. Numer dziewięć. Stryszawa. Jest to wieś znajdująca się w powiecie suskim, w gminie o tej samej nazwie Stryszawa. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła pięć tysięcy trzysta dwadzieścia sześć mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni miejscowości. Wieś została założona przez rodzinę Słupskich herbu Śreniawa, a pierwsza wzmianka o niej pochodzi z roku tysiąc czterysta osiemdziesiątego. Z najważniejszych miejsc i zabytków Stryszawy warto wymienić dworek neogotycki, kościół z końca dziewiętnastego wieku pod wezwaniem Świętej Anny czy murowaną kaplicę z roku tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego. Miejscowość posiada własną drużynę piłkarską L K S Jałowiec Stryszawa oraz klub lekkoatletyczny U K S Stryszawa. Numer osiem. Pcim. Jest to wieś zlokalizowana na terenie powiatu myślenickiego w gminie o tej samej nazwie Pcim. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła pięć tysięcy trzysta dwadzieścia siedem mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni miejscowości. Pcim powstał w roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym, kiedy to wieś była lokowana przez czeskiego rycerza Nedan. Z Pcina Wybiega pierwszy szlak turystyczny do Łysina przez schronisko na Kudłaczach. Ponadto przebiega tu też szlak z Makowa Podhalańskiego do szczytu Działek w paśmie Lubomira i Łysiny. Na terenie wsi od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego funkcjonuje klub sportowy Pcimianka Pcim. Numer siedem. Zabierzów. Jest to wieś położona na terenie powiatu krakowskiego w gminie o tej samej nazwie Zabierzów. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła pięć tysięcy czterysta osiemnaście mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni miejscowości. Pierwsze wzmianki o wsi Zabierzów pochodzą z roku tysiąc dwieście pięćdziesiątego czwartego. Wówczas wieś zwana była Rogoźnik. Jeśli chodzi o zabytki, to we wsi na uwagę zasługuje willa przy ulicy Krakowskiej oraz parafia świętego Franciszka z Asyżu. Część Zabierzowa położona jest na terenie Tenczyńskiego Parku Krajobrazowego, a we wsi działa wiele klubów sportowych, jak na przykład Kmita Zabierzów, Klub Kolarski Cyklo Jura Zabierzów, Akademia Piłkarska dwa tysiące jedenaście Zabierzów czy Jura Basket Zabierzów. Numer sześć. Chocinia. Jest to wieś zlokalizowana na terenie powiatu wadowickiego w gminie Wadowice. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt mieszkańców. Natomiast powierzchnia to przeszło dwadzieścia kilometrów kwadratowych. Pierwsza wzmianka o Choczni pochodzi z roku tysiąc trzysta pięćdziesiątego piątego, a z jej najważniejszych miejsc i zabytków trzeba wymienić neogotycki kościół katolicki pod wezwaniem Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela z przepięknym ołtarzem oraz lokalny kościół parafialny. W Choczni od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego funkcjonuje Ludowy Klub Sportowy Olimpia Chocznia z sekcjami piłki nożnej, piłki siatkowej oraz tenisa stołowego. pięć. Wola Rzędzińska. Jest to wieś położona na terenie powiatu tarnowskiego w gminie Tarnów. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt sześć mieszkańców. Brak informacji o powierzchni wsi. Miejscowość składa się z szesnastu integralnych części wsi. Początki miejscowości datujemy na rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty siódmy, kiedy to wieś została założona przez polski ród magnacki Tarnowskich. Do najważniejszych miejsc i zabytków Woli Rzędzińskiej trzeba zaliczyć pomnik nieznanego żołnierza, kościół Matki Boskiej Nieustającej Pomocy oraz cmentarz wojenny. Od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego we wsi działa klub piłkarski L K S Wolania Wola Rzędzińska.
Numer cztery. Słopnice. Jest to wieś położona na terenie powiatu limanowskiego w gminie o tej samej nazwie Słopnice. Dawniej w Królestwie Soków w gminie Tymbark. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt czterech mieszkańców. Brak danych o powierzchni wsi. Początki osadnictwa na terenie obecnych Słopnic pochodzą z czternastego wieku. Do najważniejszych i najciekawszych miejsc i zabytków w Słopnicach zaliczamy wieżę widokową na Mogielnicy, zabytkowy kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła, dziewiętnastowieczny dwór klasycystyczny, dwadzieścia jaskiń na Górze Łopień czy trasę narciarstwa biegowego Mogielica. Ponadto przez wieś biegnie tak zwana ścieżka historyczna pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich Armii Krajowej imienia kapitana Juliana Krzewickiego. Numer trzy. Zawoja. Jest to wieś zlokalizowana na terenie powiatu suskiego w gminie o tej samej nazwie Zawoja. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt trzech mieszkańców, natomiast powierzchnia to ponad sto kilometrów kwadratowych. Trzeba tu zaznaczyć, że Zawoja jest największa i najdłuższą wsią w Polsce. Miejscowość wraz z pobliską Skawicą kiedyś uważana była za jedną wieś zwaną Skawicą. Pierwsze wzmianki o Skawicy sprzed roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego trzeciego pochodzą. Z najważniejszych miejsc i zabytków Zawoi trzeba wymienić schronisko P T T K na Markowych Szczawinach, ośrodek edukacyjny Babiogórskiego Parku Narodowego, Kościół Świętego Klemensa z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego, Centrum Górskie Korona Ziemi, Skansen Zawoi, Markowej czy elektrownię wiatrową. Zawoja jest tłumnie oblegana przez narciarzy, bowiem na jej terenie funkcjonuje wiele stacji narciarskich. Ponadto przez wieś przebiega wiele pieszych szlaków turystycznych, między innymi na Babią Górę czy do Suchej Beskidzkiej. Numer dwa. Osiek. Jest to wieś położona na terenie powiatu oświęcimskiego w gminie o tej samej nazwie Osiek. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła sześć tysięcy siedemset sześć mieszkańców, natomiast powierzchnia to przeszło dwadzieścia dziewięć kilometrów kwadratowych. Pierwszą wzmiankę o Osieku datujemy na rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty ósmy. Wówczas to wieś przystępowała pod nazwą Osech. Obecnie miejscowość składa się z ośmiu przysiłków i jedenastu części wsi. Z najważniejszych i najciekawszych miejsc i zabytków we wsi trzeba wymienić kościół drewniany z szesnastego wieku, neogotycki kościół z dziewiętnastego wieku, hotel i restauracja Resort Molo wraz z małym molem na jego terenie oraz szlachecki dwór pałacowy.
I numer jeden. Jawiszowice. Jest to wieś położona na terenie powiatu oświęcimskiego w gminie Brzeszcze. Populacja wsi według danych z roku dwa tysiące osiemnastego wyniosła sześć tysięcy siedemset czterdziestu trzech mieszkańców, natomiast powierzchnia to prawie szesnaście kilometrów kwadratowych. Pierwsza wzmianka o Jawiszowicach pochodzi z roku tysiąc trzysta dwudziestego szóstego, kiedy to wieś pojawiła się w spisie Świętopietrza parafii dekanatu Oświęcim, diecezji krakowskiej. Z najważniejszych i najciekawszych miejsc i zabytków we wsi trzeba wymienić barokowy, siedemnastowieczny kościółek drewniany pod wezwaniem świętego Marcina oraz kilka przydrożnych kapliczek. A jako ciekawostkę sportową dodam, że Jawiszowice od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego posiadają własną drużynę piłkarską. To jest klub sportowy L K S Jawiszowice. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!